Jak kochać siebie? Witajcie, kochani. Ja nazywam się Asia Bobel i ja prowadzę tą przestrzeń Doktor Miłość. W dniu dzisiejszym chciałam porozmawiać na temat kochania siebie, ale inaczej. Ponieważ chciałam dzisiaj przywołać temat, który jest dla nas bardzo niewygodny, którego niechętnie dotykamy. I chciałam dzisiaj poruszyć temat pogardy. Ponieważ tak naprawdę wydaje nam się, że pogardę możemy zobaczyć tylko u osób złych, pozbawionych uczuć, ludzi, którzy nie liczą się z innymi ludźmi. Ale tak naprawdę pogarda, kochani, jest tak naprawdę oczekiwaniem niemożliwego. I ty też, za każdym razem, kiedy oczekujesz niemożliwego od siebie, niemożliwego, że będziesz w jakiś sposób inny, kiedy oczekujesz niemożliwego od innych ludzi i żądasz, że będą tacy, jak ty chcesz, żeby byli. Kiedy ty żądasz od życia, że ono ma być takie, jak ty sobie życzysz, że ma ci dać to, czego ty sobie życzysz, to tak naprawdę wchodzimy, kochani, w pogardę. Czym tak naprawdę jest pogarda? Pogarda powoduje w naszym życiu bardzo dużo uczucia braku, ponieważ mam pogardę, tak? Czyli takie uczucie też wyższości, czyli tak naprawdę ja wiem lepiej, a ty nie wiesz. Ja jestem mądrzejszy, ja wiem lepiej, jaki ty masz być, niż, niż ty jesteś, tak? Czyli tak naprawdę to jest po pierwsze nieuznanie równości drugiego człowieka, po drugie jest to też nieuznanie siebie, ponieważ za każdym razem, kiedy ty sam do siebie mówisz, jesteś niewłaściwy, nie nadajesz się, w ogóle nic ci w życiu nie wyjdzie, jesteś do niczego, nic ci się nie uda, też wchodzisz w pogardę. A więc za każdym razem, kiedy ty w siebie uderzasz, kiedy ty jakby nie akceptujesz siebie takim, jakim jesteś, też wchodzisz w pogardę. Czyli tak naprawdę dopóki my będziemy tą pogardą w śro-, w środku tutaj buzować, to trudno jest w ogóle powiedzieć o kochaniu siebie. No i oczywiście, jeżeli chodzi o życie. Jeżeli my na przykład jesteśmy wkurzeni na życie i mamy pogardę, że ktoś od nas odszedł, że zbankrutowaliśmy, że coś nam nie wyszło, że jesteśmy sami, że nikt nas nie chce, to stwarzamy, kochani, takie, tako, taką pogardę, takie uczucie gorszości życia, że to życie moje jest jakieś gorsze niż życie innych ludzi. Czyli tak naprawdę pogarda stwarza oddzielenie nas od nas samych. A przecież wypełnia ciebie boska istota od środka i ta boska istota doskonale wie i najlepiej wie, co jest dla ciebie najlepsze. Przecież Bóg nie mógł się pomylić, że przyszedł w takim właśnie ciele, że przyszedł dokładnie w tym miejscu i dał ci dokładnie to, co masz. Bo kochani, wszystko, co nam się przydarza, dosłownie wszystko, jest po to, żeby zaprowadzić ciebie do miłości. Jest po to, żeby ciebie nauczyć miłości. Natomiast dopóki my mamy w sobie tą pogardę, czyli żądamy rzeczy niemożliwych, na przykład możemy żądać, że wróci do nas partner, który dawno temu od nas odszedł. I możemy być dziesięć lat sami w oczekiwaniu, że ten partner jednak powróci.
Czyli tak naprawdę zamykamy się na obfitość wszechświata. Nie pozwalamy temu duchowi przez nas przemówić i zaprowadzić nas do miłości, bo my jesteśmy skupieni i my sobie mówimy nie, to ma być dokładnie w taki sposób. Nie pozwalamy sobie wybaczyć, że nas zwolnili z pracy i otworzyć się na inną pracę. Będziemy raczej już żyli w tym takim poczuciu krzywdy, sądzenia się i w poczuciu, że nas coś gorszego spotkało. Czyli za każdym razem, kiedy ty żądasz niemożliwego, również od siebie samego, przejawiasz pogardę. I zobaczmy teraz, kochani, co tak naprawdę pogarda w nas sprawia. Pogarda sprawia, że my przede wszystkim mamy uczucie takiej pustki, braku, a wręcz to jest nawet takie uczucie takiej studni bez dna, które nie może być niczym zapełnione. Bo jeżeli my się uczepiliśmy na przykład tego przysłowiowego partnera, to my po prostu tylko on jest w stanie mi to dać, tylko to stanowisko pracy jest w stanie mi to dać, tylko ci ludzie są w stanie mi to dać, tylko partner da mi to, że będę czuł się pewnie. Czyli tak naprawdę stwarzamy takie uczucie beznadziei życia. Czyli pogarda wpycha nas w taki, w takie ciemne miejsce, w którym wydaje się, że nasze życie nie może być lepsze. Ale to jest tylko pogarda. To jest tylko druga strona miłości, ponieważ jeżeli ty zauważysz to, że ty przejawiasz tą pogardę, czyli to żądanie niemożliwego i do siebie, i do życia, i do innych, i zauważysz to i zaczniesz siebie w tym ukochiwać, to znaczy, że jeżeli ja zauważę, że ja przejawiam takie zachowania, to nie będę siebie za to jeszcze dodatkowo winił i nie powiem sobie, ale ty jesteś, że to właśnie w taki sposób przejawiasz, tylko ukocham się za to, aha, okej, poznaję to w sobie, okej, tak postąpiłaś, nie umiałaś inaczej, super, kolejnym razem będzie lepiej. Kiedy my zaczniemy być świadomi i obserwować w sobie pewne schematy, które następują, to jesteśmy z tych schematów w stanie wyjść. Po drugiej stronie pogardy, kochani, jest pokora, która mówi, że wszystko, co się wydarza, jest właściwe, że ty jesteś właściwy, że inni ludzie są właściwi, że każdy jest jaki jest i nikt nie musi być taki, jak ty sobie życzysz. Ale to też ci daje prawo nie być takiemu, jak sobie życzą inni ludzie od ciebie. Czyli tak naprawdę po drugiej stronie pogardy, kochani, jest miłość. Czyli jeżeli chcesz kochać siebie, jeżeli chcesz poszerzyć swoje, jakby swoje postrzeganie miłości do innych ludzi i postrzeganie miłości do siebie, to przede wszystkim zacznij też obserwować ten schemat w swoim życiu, który powoduje, że jeszcze wchodzisz w pogardę, że jeszcze właśnie wchodzisz w takie pomstowanie, w żądanie niemożliwego, w bycie takim w poczuciu pustki, w poczucie braku, bo jeżeli jesteś w pogardzie, to będziesz miał poczucie, że świat jest przeciwko tobie, Że jesteś samotny, będziesz miał uczucie bolesnego osamotnienia, będziesz miał poczucie, że jesteś sam w najgorszej sytuacji na świecie, że z twojego życia nie ma wyjścia, że twoje życie jest po prostu jakieś nieudane, że ty jesteś nieudany, że wszystko, co ci się przydarzyło, po prostu jest jakimś pasmem nieszczęść, że, że tak naprawdę ty jesteś pasmem nieszczęść i że wszystko to tak naprawdę to jest zbieg złych wydarzeń, a najczęściej myślisz sobie nawet klątwy, czy jakiegoś złego losu, czaru, który ktoś na ciebie rzucił. Jeżeli czujesz się w ten sposób, to znaczy, że w twoim życiu obecna jest pogarda. A więc rozpoznaj to i uświadom to sobie, że to jest tylko błędny program postrzegania rzeczywistości, że to nie jest prawda na twój temat. To jest tak naprawdę ym, pozycja lęku, który tak naprawdę próbuje w ten sposób, twój umysł próbuje w ten sposób ciebie w pewien sposób chronić. Czyli on myśli, że jak będziesz się lepiej starać, będziesz coś robić lepiej, to tak naprawdę zasłużysz w końcu na to, że będzie lepiej. Natomiast, kochani, to jest błąd, ponieważ jeżeli my chcemy to nasze życie zmienić, to z punktu energetycznego i z punktu miłości, my już teraz tak naprawdę powinniśmy wejść w akceptację tego, że życie jest jakie jest, my jesteśmy tacy, jacy jesteśmy i że wszystko przydarza się w najlepszym dla nas momencie, bo to spowoduje w nas z kolei, kochani, otwarcie na to, że tej miłości do życia wpłynie więcej. To spowoduje również, że to uczucie braku, które masz teraz takie olbrzymie i bolesne w sobie, to uczucie braku będzie uciekało, tak jakby um, wyjdzie, wyjdzie tak jakby to wszystko nieświeże powietrze z twojego życia i miłość to wypełni. Jak my możemy sobie poradzić z tą pogardą? Po pierwsze, uświadamiając sobie, że my to mamy. Że my to mamy i to nie tylko w stosunku do siebie, do innych ludzi. Jeżeli obserwujesz to, że stosujesz to do innych ludzi, sto procent stosujesz to też do siebie. Jeżeli widzisz, że stosujesz to do siebie, ale myślisz sobie, że prawdopodobnie nie stosujesz pogardy do innych ludzi, to też muszę Cię rozczarować, ale z pewnością stosujesz to też do innych ludzi, bo wszystko, co mamy w sobie, tak naprawdę pokazujemy też na zewnątrz. Więc nawet jeżeli inni ludzie pokazują Ci pogardę, to też tylko pokazuje w Tobie, że jest jeszcze w Tobie taka przestrzeń, którą po prostu trzeba w sobie uleczyć. Kochani, kochanie siebie to jest takie zleczanie siebie właśnie z takich rzeczy, bo nam się wydaje, że my wtedy będziemy kochać siebie, jak już będziemy właściwi, jak schudniemy, jak będziemy ładnie wyglądać, jak już będziemy mieli wystarczająco dużo pieniędzy, jak już wystarczająco dużo osobom pomożemy, jak już przeprowadzimy się, jak już będziemy mieć dzieci, męża, partnera, kota, psa, drzewo. Nieważne, każdy z nas ma sobie jakieś wyobrażenie, że wtedy będę właściwy. I to tak naprawdę, to też jest tak naprawdę poziom pogardy, ponieważ z miłości ty już jesteś właściwy. Jeżeli ty sobie tak uświadomisz, jestem właściwy, nic nie muszę, wszystko mogę i po prostu zaczniesz tego życia doświadczać z lekkością, nie po to, żeby zasłużyć, nie po to, żeby mieć coś od życia więcej, lepiej, tylko zaczniesz przejawiać siebie, wtedy ta przestrzeń w tobie się otworzy. Wtedy ta przestrzeń w tobie zabłyśnie. Ale w momencie, kiedy ty jesteś jeszcze w ocenie, kiedy ty jeszcze jesteś w uderzaniu w siebie lub kogokolwiek i w żądaniu niemożliwego i w pomstowaniu, że życie nie jest takie, jakie być powinno, to kochani, z pozycji jakby tej pogardy możemy stworzyć tylko brak. A jak długo chcesz jeszcze żyć w braku?
Jak długo chcesz jeszcze ten brak w sobie zasilać? Jak długo jeszcze? Kiedy już powiesz sobie, wystarczy, ja już nie chcę. Ja już chcę być pełnią. Ja już chcę kochać siebie i innych. Ja już chcę być miłością. A więc zacznij od dzisiaj. To jest ta dobra wiadomość, że my, kochani, w każdej chwili, uświadamiając sobie pewne rzeczy, jesteśmy w stanie to nasze życie przemienić. I ty też możesz dzisiaj przemienić to swoje życie. Ty już dzisiaj możesz zacząć rozpoznawać w sobie schemat, kiedy wchodzisz w pogardę, albo inni ludzie. I zleczać to w sobie, po prostu obejmować to świadomością i miłością i ukochiwać siebie nawet, jeżeli kimś gardzę. Ukochaj siebie nawet wtedy, bo jeżeli ty będziesz gardził sobą, że gardzisz, to dopiero dajesz sobie niezłego kopniaka. A więc za każdym razem, kiedy nawet pogardzisz kimś, kiedy nawet kogoś ocenisz, kiedy nawet będziesz żądał od siebie lub kogoś rzeczy niemożliwych, ukochaj się za to i powiedz sobie, no okej, widzę to, rozpoznaję, kolejnym razem będzie lepiej. I uświadamiaj sobie, i uświadamiaj, i uświadamiaj, i bądź dla siebie delikatny, bądź dla siebie kochający, bądź dla siebie dobry, bądź dla siebie przede wszystkim miłością. Jak ty zaczniesz być tą miłością dla siebie, to nagle zobaczysz bardzo szybko tą inną przestrzeń w sobie. I kochani, oczywiście bardzo pomocne w tym również jest Ho'oponopono, czyli przepraszam, wybacz mi, proszę, dziękuję, kocham cię. Przepraszam, wybacz mi, proszę, dziękuję, kocham cię. Kocham Was, kochani, i zachęcam Was do poobserwowania w swoim życiu tej pogardy, do wyjścia już z tego kółeczka żądania niemożliwego. Nie potrzebujesz już niemożliwych rzeczy od siebie, nie potrzebujesz niemożliwych rzeczy od innych. Po prostu pozwól sobie być, pozwól życiu być, a ta miłość rozbłyśnie w Twoim życiu szybciej niż możesz się spodziewać. Tulę z miłością. Dziękuję.